Halo, z tej strony Don Ponton, po raz kolejny na serwerze Nawie. Jak widzicie, wojownika nie mam, bo mi gdzieś uciekł. I jest szamanka dzisiaj. Dzisiaj też również będzie wynik z konkursu na SM, te drobne SM. Także ja wam przeciągnę random tutaj strona. Patrzcie, ładna strona, nie? Ale coś widać do góry? Nie, to dobrze. I randomowo. Niestety to się nie liczy. A to był mój komentarz nawet. Nowa inny. O, ty wygrałeś. Bardzo ładny. Leby, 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 leby. Sobie zapamiętaj, kolego. Invainable Megament. Nieważne. Ale ty wygrałeś. I pamiętaj, dobra seria, dziękuję. Takie komentarze cenię. Dobra, to ty wygrałeś. Ktoś tam wszedł na Steam, ale to nieistotne. Szamanka jest z ciebie dumna, normalnie ci zrobię tak. Ja tę szamankę ci tu postawię i ona ci powie wow. Dobra, nieważne, wracaj tu dziwko. W ogóle nie ma żadnych innych zdjęć. A mogę sobie dać Snapchata, chociaż dodam Snapchata. I możesz mnie dodać na Snapchacie. Gratuluję wygranej, dobra. Wracając do Metina, to było to? Nie, to był ten Metin. W sumie. Możemy otworzyć kuferki. Pozdrawiam kurwidło Michałka. Michałek jest tutaj. Kolczyki z białego złota. No ty debilu. No. Ty, ja to biorę, bo to się przyda, nie? Generalnie mamy otworzyć 4 kuferki. Michałek się rzuca. Zobaczymy, co nam dropnie z kuferków. No, otwórz to. Wow. Jeden. Ale gówno. Ale gówno. Aha, jeszcze mieliśmy zmieszać FMS, ale to wszystko w swoim czasie. Teraz zmienimy kanalizację. H2. Mam szczęście, że to się zmieniło. No i gdzie masz to? Gdzie on to ma? No, Misiał. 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 Gdzie to jest? Misiał. Misiał. Gdzie masz? Kaj. Kaj jest ten kufer. Mam jeszcze 3 klucze. Ja bym chciał otworzyć. Gdzie jest kolejny? Misiałku. A w ogóle możemy w tym czasie sobie wymieszać. Ja, ale zepsułem. Ale zepsułem. Ale zepsułem. Miałem siłę i zepsułem. Ja nie umiem tak szybko biegać jak on, a w sumie mogę. Mógłbym. Jeszcze nie cofłem skilli. 3, haha. Ha, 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 3. Dobra, zmień postać. Zmień kanał H3.
Myślałem, że się spierdoli te logowanie, a nie cierpię, jak mi się pierdoli logowanie. No i zobaczymy. Przepraszam, gdzie jest mój kufer? Zaraz konia i będę jeździł po mieście. I w sumie mogę wam pokazać. O, na przykład, że tu się respi kufer. O. Będziecie wiedzieć, będziecie mądrzejsi trochę. W ogóle coś ta scena mi się tu nie mieści. Coś się stało. Ani na H1, ani H2, ani H3. Gdzie są te śmierdzące kufry? A właśnie, jak ziomeczek wygrałeś, to możesz mi napisać twój nick w postaci. Przekażemy i w kolejnym odcinku będzie taki urywek. Się doklei, pierwszy raz coś dokleję do filmu. Będę ci to przekazywał. Też w kolejnym odcinku opowiem o moich zainteresowaniach. Bo, przepraszam. No i tak. To wszystko fajnie, pięknie. Tylko gdyby tutaj był ten kufer, to bym był w ogóle zadowolony. Ale misiał mnie zawiódł, to mi zmienimy kanał na H4 może. Bo mogę. Może zmogę, czy nie mogę. Niestety. To za gówno. A wcześniejszy kufer był tam. Ja w ogóle sobie przywołam kobyłę. Patrzcie, jaką mam biedę. Nie widzicie, jaką mam biedę. Jaką mam biedę normalnie. W ogóle mam biedę razy dwa, bo zobaczcie, co zrobiłem z tym. No to jest Massacration. Ej, co to jest? A to jest kobyła. A, kobyły nie można być tego. Co to są za hity, ale popsułem broń. Już nigdy nie wbiję poziomu. Nigdy. Nigdy. Rozumiecie? Nigdy. O, ale coś mam to sobie dropnę. Może za nie dropnę. Ja sobie dropnę. I chuj diabelski. A diabelski to sobie mogę pod dolu podrapać. Bym chciał srebrny kufer. Michał, pomóż. Poczekajcie, odezwiemy się do Michała.
Nie ma kasy.
Sound resumed.
Michał, pomóż. Ja nie wiem, gdzie jest kufer.
No, powinien się zrespić.
Za biologiem.
Nie ma za biologiem.
To się zrelognij.
Za biologiem?
No.
You sure of our penis?
Kurwa mać.
A ile otworzyłeś?
No jeden, bo <laughs> jeden. Na 5 channelach był tylko jeden.
O chuj cię chuj, to ktoś otwierał.
Hmm?
To ktoś musiał otwierać.
Mhm. I to byłeś na pewno ty.
Nie. No, a to już smoków.
Bot blondyna.
Nie.
Nie dajcie.
Ech, Ponton, ponton.
Co ci się dzieje w główkach, chłopczyku?
Jajeczko. Kurwa, weź te swoje dźwięki, zostaw dla widzów, nie dla mnie.
Dobrze. Dobrze.
Weź tak na odcinku, co nie centralnie zacznij chipsy wpierdalać i mów pełną godzią i...
No to... No. Ale ten <laughs> złoty kufer jest za biologiem. A tylko złoty jest, to co mam zrobić?
Nie rozumiem.
Złoty kufer jest tylko za biologiem.
Nie, no na innych mapach też są złotyków, na przykład na Sochance.
No to trzeba zaczekać, aż się zrespią.